Nazywam się Katarzyna Szczepańska i prowadzę pracownię garncarską Pure Clay. Naczynia, które toczę na kole garncarskim, wykonuję z masy kamionkowej. To, co staram się um, utrzymywać w stylistyce, to pewna surowość, oszczędność w dekoracji, tak aby stanowiły tło do eksponowania dania czy bukietu, a nie wychodziły na pierwszy plan. W ramach MANUBA Kolekcja Gdynia Design Days przygotowałam florystkę. Stworzona przeze mnie florystka jest wazonem, który składa się z dwóch elementów. Proces toczenia na kole garncarskim jest przeniesieniem rysunku albo wyobrażenia na temat tego przedmiotu do trójwymiarowej rzeczywistości. Pomimo że jest to aż pięćdziesiąt zestawów wazonów, to produkcja jest prowadzona świadomością i intuicją i pracą ręki człowieka. Więc pomimo że wymiary są podobne, średnice są zachowane, a naczynie jest funkcjonalne i jedno do drugiego jest bardzo zbliżone w estetyce i wymiarowaniu, jednak każde z nich ma swój charakter i odcisk mojej ręki.